Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w takim filmie informacyjnym, którego już jakiś czas nie robiłem na swoim kanale, nie nagrywałem takich filmów, więc postanowiłem, że w końcu coś takiego nagram. A spowodowane jest to tym, że były walentynki, troszkę się przedłużyły, już nie miałem siły rucha-, ruszać się po prostu i nie chciałem nic nagrywać w takim stanie po prostu, no bo byłem kompletnie bez energii, nie wdawajmy się w szczegóły, tak czy siak, e, już, <laughs> już jest dobrze. No i co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć to, że aktualnie teraz to nagrywam szesnastego, nie wiem, czy zobaczycie to szesnastego lutego, ale prawdopodobnie postaram się zaraz to wrzucić, więc zobaczycie to gdzieś po południu. Ehm, Sprawa jest taka, że pozostało mi jeszcze, jeżeli chodzi o studia, pozostało mi jeszcze dwa egzaminy, tak? Prawdopodobnie dwa, zobaczymy, jak to jeszcze będzie, mam nadzieję, że nie będzie źle, e, ale co najmniej jeden jeszcze został, jeszcze w tym tygodniu. Tak więc jeszcze musicie się uzbroić w taką lekką cierpliwość, bo już zaraz, zaraz po tych egzaminach, zaraz po tej pierdzielonej sesji w końcu mogę wtedy wrócić do regularnego nagrywania, czyli powiedzmy co dwa dni minimum mam zamiar wrzucać jakiś film. Jak mi to wyjdzie? Mam nadzieję, że wyjdzie, jak nie, to trudno, ale na pewno powiedzmy weekendami, powiedzmy ten piątek, sobota, niedziela, postaram się wrócić do tego nagrywania, żebyście mieli na przykład na weekend co oglądać. W tygodniu pewnie raz jakiś film czy dwa też się pewnie pokaże, zależy, zależy, zależy po prostu jaki będę miał humor, czy będzie, czy będzie mi się chciało coś nagrać, czy nie. To jest wszystko kwestia spontaniczna, ja tego tak naprawdę nie planuję w żadnym razie yy, zbytnio, no chyba że naprawdę dużo materiałów nagram, no to sobie zaplanuję tak, żeby było jakieś urozmaicenie, a nie codziennie to samo na przykład. Ale planuję też zrobić coś w stylu maratonu, pseudomaratonu, coś w tym stylu, że e, przez jeden tydzień powiedzmy wrzucałbym e, odcinki z jednej serii. I teraz macie w sumie do wyboru, mm, tak, macie w sumie do wyboru Minecrafta, czyli no, Nowy Świat, która seryjka się dopiero rozwija, więc maraton nie, nie byłby żadnym problemem. E, możecie też wybrać sobie maraton powiedzmy z Happy Wheelsa, ponieważ widzę, że też lubicie jednak oglądać e, tą serię. No i jeżeli jakąkolwiek gierkę, której może nie nagrywałem, czy, czy no myślicie, że będzie, że będzie frajda, że będzie fun, możecie również pisać w komentarzach swoje propozycje, z jakiej gierki mógłbym zrobić taki pseudo-maraton. Nie wiem, może kurde, kiedyś mówiłem o C S-ie, ale ja naprawdę w C S-a grać nie umiem, także myślę, że nie byłoby to najmniejszego sensu, żebym robił coś takiego. Ale jeżeli będziecie bardzo chcieli, proszę bardzo, nie ma żadnego problemu, możemy coś takiego zrobić. Także więc piszcie w komentarzach. Eee, kurde, uminąłem, uminąłem się w trzy minuty, więc nie jest źle, nie jest źle, bo bałem się, że będzie zaraz dziesięciominutowy filmik, a raczej więcej nie mam na razie wam nic do przekazania. Tak więc cóż mogę powiedzieć, parę dni jeszcze poczekajcie i wracamy do nagrywania, nie ma co się opierdzielać. Były takie dni, jakie były, nie zawsze człowiek miał humor, ale będzie teraz spoko, mam nadzieję.
Tak więc trzymajcie się i na razie. Nie zapomnijcie tam zalajkować i, i no chociaż tego to nie musicie lajkować, jak wam się to nie podoba. Ale jeżeli pomysł wam się podoba z maratonem, jeżeli macie jakieś propozycje, to piszcie w komentarzach tam na dole i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się i na razie. Cześć!